S T S Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Futsal Ekstraklasy.
Dominika Morys, dzień dobry, witam i zapraszam na magazyn Futsal Ekstraklasy. Starcie Konstraktu z Rekordem elektryzowało kibiców na długo przed pierwszym gwizdkiem arbitra. Stawką tego spotkania była pozycja lidera Futsal Ekstraklasy. Czy rewelacyjny Beniaminek zdołał sprawić kolejną niespodziankę?
Komplet kibiców oglądał w Lubawie hit dziesiątej kolejki Futsal Ekstraklasy. Rekord od początku rzucił się na rywala i dyktował warunki na parkiecie.
Inicjatywę.
Już w szesnastej sekundzie Michał Kubik przedarł się prawą flanką, dograł piłkę do Michała Marka i było zero do jednego.
Dobry odbiór Kubika, Kubik, Kubik, przedarł się Kubik i okazja, Marek i gol! Prorocze słowa!
Konstrakt chciał jak najszybciej odpowiedzieć, ale brakowało precyzji przy wykańczaniu akcji.
dziewiętnaście. Pole karne, jeszcze Pereira Silva! Nie ma gola! To była jak na razie najlepsza okazja.
Co więcej, w czternastej minucie Aleksandr Bondar uderzył z dystansu, piłka odbiła się po drodze od jednego z rywali i wpadła do siatki obok zaskoczonego golkipera.
Bondar ma trochę miejsca, Bondar! Gol! dwa do zera dla Rekordu! Znowu kapituluje. Sporo szczęścia dziś teraz Konstruktowi.
sześćdziesiąt sekund później znowu zakotłowało się pod bramką miejscowych, a najwięcej zimnej krwi zachował Artur Popławski i podwyższył na trzy do zera dla mistrza Polski.
Jeszcze Marek. Marek, znowu Popławski. Jeszcze Kubik. Gol! trzy do zera dla Rekordu. Niewykorzystane sytuacje się mszczą. Łożyński.
Po tej kapitalnej akcji do siatki trafił Mateusz Łożyński, ale strzał został oddany tuż po końcowej syrenie.
Łożyński. Łożyński. Bramka oczywiście nie zostanie uznana, ponieważ padła już po końcowej syrenie. Teraz dobry przepych do Popławskiego, dwóch do jednego.
Początek drugiej odsłony należał do przyjezdnych. W dwudziestej czwartej minucie najpierw Popławski znalazł sposób na pokonanie Imanola Chaveza Dariasa, a po chwili jego wyczyn skopiował Marek.
Marek, Marek sam na sam z bramkarzem, Marek do zera dla Rekordu Bielska. Kubik, kolejna akcja mistrza Polski, ależ to było świetne! Marek trafia do siatki z najbliższej odległości. Jak tutaj się zachował Michał Korpela.
Po drugiej stronie parkietu doskonałych okazji nie wykorzystali Łożyński oraz Bartłomiej Piórkowski.
Chmiel oszukany przez Silwę. I teraz wyśmienitej okazji nie wykorzystał Bartłomiej Piórkowski. Tylko
To zemściło się po tej akcji Janiego Korpeli.
stracił piłkę Korpela. Korpela sam na sam z Elmą. Korpela! sześć do zera! To jest już nokaut! A Fin zdobywa swojego drugiego gola w tym sezonie Futsal Ekstraklasy. Dobra, indywidualna akcja.
Teraz chciał zgrać piłkę w pole karne do Wiany i tak się też dzieje. Brazylijczyk wpisuje się na listę strzelców.
W trzydziestej szóstej minucie ośmieszył defensywę Beniaminka Kamil Surmiak, wjeżdżając praktycznie z piłką do bramki.
Trafia na osiem do zera. Powstrzymany Korpela, Korpela po lewej stronie na Wianę, Korpela, Korpela i gol!
W trzydziestej dziewiątej minucie dziewiątego gola dla Bielszczan zdobył Korpela.
dziewięć do zera.
W czterdziestej minucie goście popełnili szóste przewinienie. Kacper Burzej najpierw obronił strzał Piórkowskiego, a po chwili zatrzymał szarżującego Pawła Kaniewskiego.
Piórkowski strzela i broni jeszcze dobitka, nie ma gola, fantastyczne dwie interwencje golkipera Rekordu, jeszcze rusza Mistrzowski.
Takiego pogromu w Lubawie nikt się nie spodziewał.
Niezwykle efektowny, ale również efektywny futsal zaprezentowali dzisiaj w Lubawie.
Nie chcieliśmy się okopać, nie chcieliśmy czekać na, na jak najmniejszy wymiar kary, a, a wiele zespołów w meczach z Rekordem tak robi. My chcemy uczyć się grać agresywny, otwarty futsal.
Against very good team Rekord.
To był dla nas bardzo ciężki mecz z wymagającym rywalem.
But yes, I think we play good.
Nie graliśmy źle, po prostu brakowało nam momentami szczęścia.
And this is one day on year we you don't have luck.
Mieliśmy grać agresywnie, ale też, też cierpliwie, to, to gdzieś tam chcieliśmy rywala wypunktować. No, mecz się nam super ułożył, bo faktycznie w, w, na początku meczu od razu strzelamy bramkę.
Pokazaliśmy niezłą grę, skuteczność, tego, to czego czasami nam brakowało w poprzednich meczach. No i pokazaliśmy, myślę, że dzisiaj jeszcze no, wyższość nad, nad zespołem rywala.
Gliwickie Stowarzyszenie Futsalu znalazło się w poważnym dołku. Zespół Błażeja Korczyńskiego przystępował do derbowej potyczki z Uniwersytetem Śląskim po sześciu porażkach z rzędu.
Sześć przegranych meczów z rzędu i coraz niższe miejsce w tabeli. G S F do meczu z Uniwersytetem Śląskim przystępował z nożem na gardle, ale w bojowych nastrojach. Beniaminek już na samym początku zaatakował, ale nie potrafił udokumentować swojej optycznej przewagi zdobyciem gola. Dużo skuteczniejsi byli katowiczanie, którzy w dziewiątej minucie przejęli piłkę w środkowej strefie i po strzale Konrada Podobińskiego wyszli na prowadzenie. W szesnastej minucie szczęście w końcu uśmiechnęło się do miejscowych. Tomasz Czech wstrzelił piłkę z boku w pole karne, a ta jakimś cudem ugrzęzła w siatce. Wynik jeden do jednego utrzymywał się do przerwy. Krótko po zmianie stron A Z S zaatakował. Tomasz Szczurek urwał się lewym skrzydłem i dograł futsalówkę na nos do Adama Jonczyka, który nie zmarnował okazji. Zespół Błażeja Korczyńskiego dwoił się i troił, żeby odrobić straty. W dwudziestej szóstej minucie zakotłowało się pod bramką akademików, ale Amadeusz Pasierb ustrzelił jedynie słupek. W trzydziestej ósmej minucie z kontratakiem ruszyli gospodarze, ale piłka po uderzeniu Czecha poszybowała minimalnie obok słupka. Chwilę później szósty faul popełnili Gliwiczanie. Do piłki ustawionej na dziesiątym metrze podszedł Tomasz Szczurek i opieczętował słupek. G S F do samego końca walczył o przynajmniej punkt, ale wynik nie uległ już zmianie.
Wydaje mi się, że na pewno w tym meczu nie byliśmy słabsi od naszych rywali, ale jednak czegoś zabrakło i w pewnych sytuacjach wydaje mi się trochę umiejętności, w pewnych trochę, nie wiem czy determinacji.
Nastawialiśmy się na agresywne przejście do pressingu i, i udawało nam się to zrobić. W pierwszej połowie stworzyliśmy sobie sporo sytuacji.
Klirex walczy w tym sezonie o najwyższe cele, natomiast Gwiazda broni się przed spadkiem. Faworytem derbowego starcia byli chorzowianie, jednak takie spotkania często rządzą się swoimi prawami.
Beniaminek z Rudy Śląskiej od września nie wygrał w futsal Ekstraklasie meczu. Klirex po dwóch zwycięstwach z rzędu chciał za wszelką cenę przedłużyć dobrą passę. Od samego początku inicjatywa należała do gospodarzy, którzy często gościli pod bramką Aleksandra Waszki. Przyjezdni czekali natomiast na okazję do kontrataku i sporą wagę przykładali do zabezpieczenia tyłów. Chorzowianie po raz pierwszy złamali defensywę rywala w dziewiątej minucie. Przemysław Dewódzki dograł piłkę w pole karne do Adama Wędzonego, który z bliska wpakował ją do siatki. Minęło zaledwie kilka sekund, a Rudzianie popełnili szóste przewinienie. Do przedłużonego karnego podszedł Maciej Mizgajski i był bezbłędny. W dziewiętnastej minucie zaskoczyć Rafała Krzyśka uderzeniem z ostrego kąta starał się Alex Castro, ale górą był golkiper miejscowych. Po zmianie stron obraz gry znacząco się nie zmienił. Nadal ton grze nadawał Klirex, a Gwiazda groźnie kontratakowała. W trzydziestej drugiej minucie przedarł się prawą stroną Daniel Jagodziński i pomylił się o centymetry. Na kolejnego gola kibice czekali aż do trzydziestej czwartej minuty. Wędzony wykorzystał niezdecydowanie defensorów, obrócił się z piłką i podwyższył na trzy do zera. Goście do samego końca walczyli o odwrócenie losów meczu. Na pocieszenie zostało im trafienie Jagodzińskiego, który po tej zespołowej akcji dopełnił formalności.
To ciężki mecz. Tak myśleliśmy, że taki ciężki będzie. Zresztą chłopcy z Gwiazdy tutaj przed meczem zapowiadali, że tanio, tanio skóry nie sprzedadzą. Nie sprzedali, fajne spotkanie. Mam nadzieję, że to jest dobry prognostyk przed końcem roku. Mamy trzy spotkania.
W tej pierwszej połowie dwa razy Klirex wykorzystał nasze błędy, było dwa zero. Mieliśmy swoje sytuacje i myślę, że gdybyśmy wcześniej trafili choć raz, myślę, że ten mecz mógłby się inaczej potoczyć. Niestety no, po raz kolejny nie wykorzystujemy swoich sytuacji.
To było najciekawsze ze wszystkich sobotnich spotkań. Zespół Akany Orła podejmował u siebie ekipę F C K J Toruń. Pomarańczowo-czarni jako jedyni jeszcze w obecnym sezonie nie przegrali, a w poprzedniej kolejce do zera ograli na wyjeździe mocną Gattę.
Pautiak oraz Sergio Solano dwie samobójcze.
Obydwa zespoły chcą walczyć w tym sezonie o miejsce na pudle.
Wpisywali się na listę strzelców dla Jelcza, bramkę zdobył Sebastian Udany.
Akana przegrało się w obecnej kampanii tylko raz. W pierwszej połowie obydwie drużyny rzadko dochodziły do czystych sytuacji strzeleckich.
Wojciechowskiego kontra ekipy toruńskiej. Będzie bramka, nie ma.
Więcej z gry mieli jednak przyjezdni. W dwunastej minucie bliski szczęścia był Kacper Zboralski, ale piłka po tej akcji zatrzymała się na słupku.
Elsner. Leży na parkiecie F C Mar, nic nie było teraz zagranie i będzie bramka, nie ma, ależ okazja teraz dla F C Toruń.
Chwilę później ryzykownie wyszedł z bramki Maciej Foltyn, a futsalówkę po strzale Krzysztofa Elsnera wybił z linii bramkowej Maksym Pautiak.
Dołek środka Foltyn odważnie, groźnie pusta bramka i przybija piłkę Pautiak.
Tuż przed przerwą formę Kamila Naparły sprawdził Sergio Solano.
Solano urwał się, już dziesięć spotkań ma rozegranych w tym próba i ponownie goście, teraz ryzykownie Kriezel, Szybczyński, będzie gol, nie ma słupek, jeszcze dobitka, poprzeczka, ależ okazja.
Do przerwy na tablicy wyników widniał rezultat bezbramkowy. Po zmianie stron skrzydła rozwinął Orzeł. W dwudziestej trzeciej minucie Arkadiusz Szybczyński otrzymał prezent od Tomasza Kriezela, ale najpierw opieczętował słupek, a przy dobitce poprzeczkę. Po chwili Solano stanął oko w oko z bramkarzem, ale uderzył w boczną siatkę.
Solano. Solano indywidualnie, będzie bramka, nie ma, boczna siatka.
Kibice na pierwszego gola czekali do trzydziestej czwartej minuty.
Spore wzmocnienie drużyny yy, Orła Akany Laszowice.
Szybczyński wygrał walkę o piłkę z Kriezelem i nie dał szans bramkarzowi.
Teraz nic nie było, Szybczyński, czy będzie bramka? Gol! jeden do zera, wygrał pojedynek o piłkę.
Nie minęło sześćdziesiąt sekund i Kacper Kandra urwał się prawą stroną, uderzył na bramkę, a futsalówka odbiła się od Naparły Michała Wojciechowskiego i zatrzepotała w siatce.
Kandra na połowie rywala poradził sobie z Łuczyńskim i będzie gol! dwa do zera, samobójcze trafienie kapitana drużyny bramki Foltyna.
Pomarańczowo-czarni wycofali bramkarza, popełnili błąd w rozegraniu piłki, a Solano z własnej połowy posłał ją do siatki.
Elster ryzykownie, pusta bramka. Będzie gol. Tak jest! trzy do zera, a strzelcem bramki grający z numerem
Pomimo kolejnych prób torunian wynik nie uległ już zmianie, a pierwsza porażka zespołu Łukasza Żebrowskiego w tym sezonie stała się faktem.
Szybczyński, teraz Wojciechowski, Foltyn ma pustą bramkę. Nie ma gola.
W tym spotkaniu
Bardzo już Szybczyński w trzydziestej piątej minucie. Później samobójczy.
W pierwszej połowie mieliśmy troszeczkę szczęścia. Toruń miał słupek, mieli też swoje sytuacje, my też mieliśmy. Ale w drugiej połowie udało się nam strzelić tą bramkę na jeden zero, która otworzyła to spotkanie. No i później mieliśmy cały mecz już pod kontrolą.
Sytuacji zabrakło skuteczności, to, to jest trochę ostatnio naszą bolączką mimo wszystko. Natomiast no, rzeczywiście wyglądało to tak, że kto pierwszy wykorzysta błąd drużyny przeciwnej, ten wygra. No i to się udało dzisiaj drużynie Akany. Trudno, trzeba przełknąć gorycz porażki.
Słoneczny Stok po serii porażek znalazł się w lekkim dołku. W dziesiątej kolejce do Białegostoku przyjechał rozpędzony Piast, który z pięciu ostatnich meczów wygrał cztery.
Słoneczny Stok po niezłym początku tego sezonu zaczął przegrywać mecz za meczem. Podopieczni Adriana Citki chcieli przerwać tę serię w potyczce z Piastem. Początek był obiecujący, ale już tradycyjnie skuteczność nie była mocną stroną Moksu. Im dłużej trwała pierwsza część potyczki, tym więcej mieli do powiedzenia goście. Kibice w ciągu dwudziestu minut zobaczyli tylko jednego gola. W osiemnastej minucie German Romero ruszył piłką środkiem i z łatwością pokonał Norberta Jędruczka. Jeżeli ktoś liczył na grad bramek zaraz po przerwie, to mógł czuć się zawiedziony. Dopiero w dwudziestej dziewiątej minucie Wiktor Tavares ruszył z bezpańską piłką, uderzył płasko i podwyższył na dwa do zera. Chwilę później Marek Bugajski krosem zagrał piłkę do Tavaresa, a ten wystawił ją jak na tacy Michałowi Gryczowi i było trzy do zera.
Słoneczni rozpoczęli grę z wysuniętym bramkarzem. W trzydziestej szóstej minucie skorzystał z tego Dominik Solecki, uderzając tak, że zaskoczył nawet operatora kamery. sto dwadzieścia sekund później ponownie wpisał się na listę strzelców Gracz. A miejscowych dobił jeszcze w taki sposób Romero. W czterdziestej minucie honorowego gola dla gospodarzy strzelił Lisniczenko.
Mogliśmy inaczej zacząć ten mecz, tak, bo mamy sytuację na jeden zero sam sam z bramkarzem, gdzie nawet strzału nie oddajemy. No i taki mecz był tak, że dwie drużyny grały wysoko pressingiem, Piast nas dobrze łapał.
Mecz długo, długo był na styku, dopiero, dopiero później chyba bramka Dominika e, zupełnie odmieniła ten mecz, bo, bo wtedy już, wtedy już odebraliśmy chyba chęć e, przeciwnikom do, do gry.
Gra Czerwonych Diabłów pozostawia w tym sezonie sporo do życzenia. W dziesiątej kolejce chojniczanie zmierzyli się z Gattą, która po porażce u siebie z F C K J Toruń chciała szybko wrócić na zwycięską ścieżkę.
O zupełnie odmienne cele walczą w obecnej kampanii obydwa zespoły. Red Devils nie potrafią jak na razie wydostać się ze strefy spadkowej, natomiast Gatta potrzebowała zwycięstwa, żeby zameldować się w niedzielny wieczór na szczycie ligowej tabeli. Jako pierwsi do siatki trafili gospodarze. W dziewiątej minucie Łukasz Sobański po dwójkowej akcji z Jakubem Konkolem wpadł w pole karne i pokonał Dariusza Słowińskiego. Kocury długo szukały sposobu na sforsowanie defensywy rywala. Udało się to dopiero przed przerwą, kiedy to Łukasz Krawczyk dograł piłkę do Lukasa Bonifacio, a ten precyzyjnie przymierzył. Ten gol podziałał mobilizująco na gości. Na sześć sekund przed zakończeniem pierwszej odsłony w swoim stylu wpisał się na listę strzelców Krawczyk. W drugiej połowie jedni i drudzy mieli swoje szanse, ale początkowo brakowało skuteczności. Strzelecki impas przełamał Michał Marciniak, wykorzystując niepewną interwencję Sebastiana Kartuszyńskiego. W trzydziestej szóstej minucie miejscowi postawili na ultraofensywne ustawienie, a Kartuszyński zameldował się na połowie przeciwnika. W trzydziestej ósmej minucie wykorzystał ten fakt Marciniak w taki sposób, podwyższając na cztery do jednego. W trzydziestej dziewiątej minucie Red Devils pogrążył Mateusz Olczak, a komplet punktów pojechał do Zduńskiej Woli. Dla Chojnic to może być niezwykle ciężka zima.
Co z tego, że gramy przyzwoicie pierwszą, jak w drugiej odstępujemy o klasę od rywala i No, biorę tą porażkę na siebie. Nie
Strzeliliśmy na to jeden zero i wydaje mi się, że w pewnym momencie gdzieś tam od dziesiątej, dwunastej minuty za głęboko się cofnęliśmy, gdzieś tam cały czas w szatni uczulał nas trener.
Myślę, że w przekroju całego meczu byliśmy zespołem lepszym piłkarsko, bardziej do, do, dominującą stroną, kreowaliśmy tą grę.
W tamtym roku przegraliśmy tutaj pięć zero, więc a mieliśmy też multum sytuacji i dzisiaj też mieliśmy dwie setki, Daniel na samym początku i straciliśmy bramkę. Z... Szło tak samo jak w tamtym roku.
Do pierwszych historycznych derbów Wielkopolski doszło w Pniewach. Czerwone Smoki zmierzyły się z grupą inwestycyjną Malepszy Leszno. Kto okazał się lepszy?
Derby zawsze gwarantują emocje. Nie inaczej było w Pniewach, gdzie naprzeciw siebie stanęły ekipy Red Dragons oraz Futsalu Leszno. Zawody kapitalnie rozpoczęły się dla gospodarzy. W drugiej minucie niepewną interwencję Michała Długosza wykorzystał Adrian Skrzypek, wprawiając w euforię miejscowych kibiców. Grupa inwestycyjna Malepszy podkręciła tempo i szukała okazji do wyrównania. Zrealizować cel udało się w szóstej minucie, kiedy dokładne podanie od rywala zamienił na gola Michał Bartnicki. W pierwszej odsłonie kibice więcej goli już nie zobaczyli, ponieważ szwankowała skuteczność po obydwu stronach. W dwudziestej siódmej minucie błysnął strzeleckim instynktem Hubert Olszak, a Leszno wyszło w derbowej potyczce na prowadzenie. Gra na parkiecie nieco się zaostrzyła, nikt nie cofał nogi, więc obydwa zespoły szybko łapały kolejne faule. W trzydziestej ósmej minucie szóste przewinienie popełnili Pniewianie. Błaszczyk stanął jednak na wysokości zadania i zatrzymał strzał Bartnickiego. Niewykorzystana sytuacja zemściła się w końcówce. W trzydziestej dziewiątej minucie do remisu doprowadził Gracjan Miałkas. Pierwsze wielkopolskie derby w elicie zakończyły się sprawiedliwym remisem.
Dużo się działo, raz my prowadziliśmy, później rywal prowadził. Naprawdę bardzo fajne widowisko e, dla kibiców. Natomiast wyszarpaliśmy gdzieś na remis w końcówce, mimo że wcześniej było też trochę okazji, żeby, żeby gdzieś ten remis złapać.
Myślę, że z remis bym brał, jak ktoś by mi powiedział, ale z przebiegu meczu, jak to już wyglądało, czym bliżej końca, no to troszeczkę e, mamy niesmak taki, bo, bo mamy piłkę meczową na trzy jeden, nie strzelamy, taki jest sport niestety, nam się to mści.
Spójrzmy na komplet wyników oraz tabelę po dziesiątej serii.
Czas na zabawę i wybór gola kolejki. Mamy dla Państwa pięć propozycji.
Sowski stracił piłkę, Korpela, Korpela sam na sam z Elmą, Korpela! sześć do zera! To jest już knockout! A Fin zdobywa swojego drugiego gola w tym sezonie Futsal Ekstraklasy.
Orła Akany Rzadkowice, teraz nic nie było, Szybczyński, czy będzie bramka? Gol! jeden do zera!
Głosować można na facebookowym fanpage'u Futsal Ekstraklasy. A z mojej strony dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia.